Dzień dobry.
Porozmawiamy na temat zajęć, które pan tutaj prowadzi. Proszę mi powiedzieć, pan jest nauczycielem WF również w tej szkole?
Tak.
Popołudniami zajmuje się pan floretem, tak? Czy to jest floret tylko dziewczyn, czy chłopców również pan?
To jest tylko floret dziewcząt.
Czy jest duże zainteresowanie wśród dziewczyn tą dyscypliną sportu?
To znaczy, może być nawet większe zainteresowanie niż nasze możliwości. Maksymalnie około 20 paru zawodniczek to jest wszystko, na co nas w tej chwili stać. I sprzętowo, i czasowo, jeśli chodzi o opiekę taką ściśle trenerską.
Czy na zajęcia floretu mogą chodzić tylko uczniowie tej szkoły, czy również dziewczyny spoza tej szkoły?
Z założenia i ze statutu nie. Wszyscy chętni, ale zazwyczaj jest tak, że są to uczennice tej szkoły.
Jak często odbywają się zajęcia floretu?
6 razy w tygodniu.
Czy dziewczyny już te lepsze jeżdżą na jakieś konkursy, zajęcia poza szkołą?
Przepraszam.
Czy dziewczyny, uczestniczki tych zajęć wyjeżdżają z na jakieś zawody pozaszkolne?
Oczywiście, że na zawody ogólnopolskie jeździmy wszystkie w różnych kategoriach wiekowych.
Czy Ola Lasic jest pana wychowanką? To jest to moja sąsiadka i słyszę, że zdobywa teraz no już ogólnopolskie laury. Czy to pana wychowanka?
Jak najbardziej.
Jak długo trenowała?
Ona trenuje już ponad 8 lat.
Czyli to jest jedna z tych osób, z której pan może być dumny, że był pan jej wychowawcą, tak?
No, jak najbardziej. Jest aktualną jeszcze do dzisiaj, bo dzisiaj się kończą drużynowe mistrzostwa Europy kadetów. Ona oczywiście już z tej kategorii wiekowej wyszła, ale w ubiegłym roku była wicemistrzynią Europy kadetów.
Czyli dalej trenuje pod pana okiem, tak?
Oczywiście.
Dziękuję ślicznie za rozmowę i życzę dalszych sukcesów.
Dziękuję.